W N T G przedstawia iwerczii Wiedźmin Biały Kruk. Część piąta. Fringilla Vigo. Izba, którą wynajmowała Rosalie, nie różniła się w zasadzie niczym, odkąd poprzedni raz w niej był. Niczym poza zapachem stęchlizny unoszącym się teraz w powietrzu i cieniutkim kożuchem kurzu, który rozsiadł się po pakunkach i drewnianych meblach, przykrywając je srebrno-szarą narzutą. Pokój wydawał się wrogi, opuszczony, nieistotny w tym wszystkim. I był w istocie. I to powodowało, że cała historia, każda akcja, każdy ruch i każde wypowiedziane tam słowo także uznawano za mało ważne, mało istotne, niepotrzebne, smutne. I było. Trochę tylko, ale było. Mimo tego, że te akcje, słowa, ruchy, historia wpływały na losy świata, księstwa, na życie jego poddanych, na ich śmierć. Dla wiecznych bytów jednak czemu miało to by być ważne? Nawet jeżeli by, nie dajcie bogowie, poddani zmarli wskutek ich nierozsądnych działań, w końcu na ich miejsce przyszliby inni. Czy to mniej wieczni i mniej ważni ludzie, trochę bardziej wieczne, lecz tak samo nieważne krasnoludy, czy to półwieczne, dumne i piękne, ale wciąż mało ważne elfy. Świat ewoluował, ewoluuje i będzie ewoluować. Ziemia zmienia się, zmieniają się jej mieszkańcy, którzy w gruncie rzeczy nie mają dla niej znaczenia. Jedynymi stałymi elementami w tej historii były istoty przybyłe do tego świata zaraz po koniunkcji. Wampiry wyższe. Nieśmiertelne, piękne, inteligentne, w rzeczy samej istoty niemal idealne. Lecz takich istot nie ma. Idealnych. Są te nieśmiertelne, są te piękne, te brzydkie, te inteligentne, te głupie, te, które umierają od byle strzały, te znające się na niemal wszystkim, te, które nie wiedzą nic, te pałające się magią i te nie. Ale wśród nich nie ma istot idealnych. Nawet te nieśmiertelne nimi nie są. Te nieśmiertelne szczególnie. Te nieśmiertelne są pedantyczne, przemądrzałe, dzikie, nieczułe, zbyt mocno ufające w swoje umiejętności, mało heroiczne, obojętne, delikatne, kochające. I Geralt zauważył to dopiero teraz. Sparaliżowany, bez sił, leżący na śmierdzącym stęchlizną łożu w niby najlepszym lokalu w mieście. Kruchy, śmiertelny, narażony na rychły koniec przez dwie z niewielu nieśmiertelnych istot. Przez ich niewiele przecież znaczący błąd. Przez jedną kroplę wampirzej krwi za dużo, czy przez jedną dziesiątą uncji śliny wichta mniej. To bez znaczenia. Pomyłka bowiem nie liczyła się ani trochę. To dlaczego do niej doszło też to, co nią było, tym bardziej, najbardziej znaczącą były jej skutki.
A raczej skutek leżący na śmierdzącej pościeli, której zapach oblepiał go i kleił się do jego szorstkiej skóry. Z oczami wlepionymi w drewniany sufit, smutno patrząc przez siebie, bez nadziei, z jakby wskazówkami zegara wybitymi w umyśle. Wskazówkami, które wskazywały nic innego jak śmierć, bolesną, ponurą, łypiącą na niego spod czarnego kaptura, wyciągającą kościstą dłoń w jego stronę. Winny niedługo przyjść, nie zamartwiaj się, przyjacielu. Odparł w końcu Regis, siedzący gdzieś w cieniu, oparty o brudną, zakurzoną ścianę. Jego głos, mimo prób, nie brzmiał tak statycznie, pewnie i mądrze jak zwykle. Był jakby postrzępiony, śmierdzący strachem, zażenowaniem czy poczuciem winy. I Wiedźmin wyczuł to bez starań i większych rozmyślań. I westchnąłby, gdyby mógł. Nie wiem, Wiedźminie, czy będziesz po tym wszystkim kaleką, czy wrócisz do poprzedniej sprawności, czy to przeżyjesz nawet. Podjął po chwili wyczuwalnie smutniejszym tonem. I westchnął. I przepraszam, Geralt, to moja wina. Dałbym wiele, by móc cofnąć czas i temu zapobiec, ale wiedz, że nie pozwolę, byś zmarł bez moich prób, by cię uratować. Dodał, próbując go jakby pokrzepić. W specyficzny dość sposób, ale spróbował. A gdyby białowłosy miał siłę, gdyby dał radę zmusić swoje ciało do reakcji, zaśmiałby się cicho i pokręcił głową, mrużąc oczy. Ale nie mógł. Nie czekali potem długo, choć Rivowi wydawało się, że przeleżał na karczemnym łożu wieczność, że jego ciało zrosło się z nim i zastygło w jedność. W rzeczywistości nie była to nawet godzina, nawet pół, a jedynie kilkanaście minut, po których cała izba utonęła w zgrzytliwym dźwięku otwieranego zamka i następującego po nim cichego i lekkiego, niewyraźnego skrzypnięcia drewnianych drzwi. I nagle wnętrze przeszło niemal całą dziwną aurą obojętności, mroku, przeszytą jakby w połowie aurą specyficznej, statycznej wesołości, przygaszonej jednak nieco. I Geralt zrozumiał, skąd w pokoju wesołość. Zrozumiał, że Rosalie nie przyszła sama, tylko jak obiecała, z Fringillą Vigo. I w chwilę po tym, jak zrozumiał, do jego nozdrzy dotarła silna woń róży i ambry. Ten słodki zapach obudził w nim zamknięte daleko w jego głowie wspomnienia oraz strach. Przed ową krótkowłosą czarodziejką, którą niegdyś naraził na ośmieszenie, a od której teraz zależało jego życie. Geralt, szepnęła zielonooka, patrząc na niego w niemym przerażeniu. Myślała, że patrząc na niego nie poczuje nic poza gniewem, poza delikatnym uszczypnięciem w sercu, mającym być odzwierciedleniem dawnych uczuć. Myliła się. Poczuła, jak emocje prawie biorą nad nią górę i usłyszała swoje własne myśli, sprzeczne, kłócące się ze sobą. I poczuła, jak jej oczy robią się wilgotne.
Szybko jednak zebrała się w sobie, by zachować statyczny ton głosu, niezachwianą postawę, kamienną, błądzącą w lekkim uśmiechu twarz i zdrowy rozsądek. Co mu konkretnie dolega, Regis? Jesteś w stanie przedstawić mi wykaz składników tego, czym się zatruł? Nie jestem uzdrowicielką, ale postaram się zrobić co w mojej mocy. Powiedziała po chwili bez zbędnych ceregieli, bez zbędnych przywitań. Po prostu. Rosalie spojrzała z wyczekiwaniem na wampira i posłała mu pokrzepiający uśmiech. Szybki i nikły, jednak ciepły i tak wtedy mu potrzebny. Fringilla Vigo, jak zwykle pragmatyczna i bezpośrednio dążąca do swojego celu, zauważył szczypliwie potwór, wyłaniając się z zacienionego kąta izby. Teraz, gdy jego twarz oświetlał nikły płomień świecy, wydawał się mniej blady i mniej przerażony niż w rzeczywistości. Głównymi toksynami w miksturze, jaką mu podano, było kolejno wampirza krew i gruczoły ślinowe wichta, głównie jego flegmy wraz z samą śliną. Odpowiedział po chwili, ściskając mocniej w ręku pasek swojej torby. Fringilla prychnęła cicho, kwitując jego słowa i skinęła głową w podziękowaniu za udzieloną informację. A zaraz potem ruszyła szybkim krokiem ku sparaliżowanemu Wiedźminowi, podciągając nieco wyżej aksamitne czarne rękawiczki, by ordynarnie i bez zbędnej delikatności złapać w smukłe dłonie jego szorstką, pozbawioną wyrazu twarz. Źrenice w normie, oddech nieco chrapliwy i zbyt głośny jak na Wiedźmina. Skóra bledsza niż zazwyczaj, żyły uwydatnione, a białka oczu czerwono-sine, usta niemal koloru skóry. Wyliczała bezceremonialnie, obracając jego głowę w wygodnym dla siebie kierunku. Jego organizm silnie zatruł się toksynami. Nie wykluczam uszkodzenia rdzenia kręgowego na wysokości szyi. Mógł ulec degradacji od środka, od zwyczajnie roztopić się pod wpływem trucizny. Istnieje też możliwość, że to zwyczajny guz na kręgosłupie. Próbowała brzmieć obojętnie, z marnym skutkiem. Nawet wesołość jej aury zdała się przygasać jeszcze bardziej. Rosalie zmarszczyła cienkie brwi, wsłuchując się w słowa przyjaciółki. Możesz coś na to poradzić, Fringillo? Zapytał w końcu Regis, głosem nieco cichszym niż zwykle. I czuł to każdy. W powietrzu unosiła się bowiem gęsta, ciężka i lepiąca się od ciała atmosfera niemal żałobna. Czarodziejka westchnęła, odsuwając się nieco od łoża. Mogę spróbować, odparła twardo. Ale muszę wiedzieć, co mu jest dokładnie. Muszę postawić diagnozę. Odsuńcie się. Zażądała. Cyrulik i arystokratka posłusznie przesunęli się bliżej wyjścia z izby, cierpliwie czekając na rozwój wydarzeń. Krótkowłosa w odpowiedzi zmrużyła wąskie oczy i wysunęła szczupłe ręce w stronę sparaliżowanego wiedźmina, szeptając bez przerwy ciche słowa inkantacji.
Medalion białowłosego drgnął, jakby targany wichurą. Jego włosy uniosły się lekko, by po chwili opaść bezwiednie na poduszkę, a oczy zaszły na chwilę czymś na kształt błony, dziwną mgłą, której ani Regis, ani Rosalie nie byli w stanie opisać, wytłumaczyć racjonalnie. A po chwili wszystko wróciło do normy. Vigo odsunęła się od niego jeszcze bardziej. Fringillo? Wampirzyca odezwała się w końcu, jako jedyna, której obojętny ton głosu nie był oczywistym maskowaniem emocji. I znów poprawiła mankiety sukni. Maniakalnie, nazbyt starannie, gdyż wydawały się wciąż nierówne, choć w rzeczywistości różnica między nimi była niezauważalna nawet dla wiedźmińskiego oka. Co z nim? Są szanse? Zielonooka skinęła głową w akcie potwierdzenia i gestem nakazała im odsunąć się jeszcze bardziej, by nie czekając na ich reakcję, złożyć obie dłonie w niezrozumiałą dla nich pozycję, wygiąć je nienaturalnie i szepnąć coś do nich, do środka złożonych piąstek. Tym razem cała czwórka poczuła silny impuls energii, jaki zatrząsł pokojem. Poczuli dziwne mrowienie w skroniach i suchość w ustach, jakby cała woda z powietrza uleciała, zniknęła. I medalion z głową wilka, spoczywający dumnie na piersi Geralta, znowu zadrżał. Szalenie, dziko. I przez ułamek sekundy, przez chwilę trwającą mrugnięcie okiem można było zauważyć zielony błysk, który przeciął izbę wskroś. A po nim w sypialce nastała ciemność trwająca chwilę, której miarą było mrugnięcie oka i uniósł się między nimi odgłos, coś jakby ciche pochrząkiwanie, miarowe świszczenie, które w końcu miało przerodzić się w bełkot na kształt słów. A potem cisza. Gładka i miękka, aksamitna, delikatna, ale nieprzyjemnie oplatająca kości niczym mięśnie. Przerwana jedynie stłumionym uderzeniem pleców czarodziejki o ścianę. Będzie żył. Wyszeptała, ścierając ciemną krew, ściekającą jej tuż pod nosem, nad pełnymi wargami. Regis odetchnął w uldze, pocierając dłonią zmęczone już oczy. I uśmiechnął się lekko swym zwyczajem z ustami zaciśniętymi w wąską linię. Cholera, nawet czarnowłosa arystokratka uniosła nieco kąciki ust, wciąż sztywno starając się utrzymać obojętny wyraz twarzy. Powinien teraz odpoczywać co najmniej kilka dni, najlepiej tygodni, o ile nie miesięcy. Wiem jednak, jaki on jest. Powiedzcie mu, że jeżeli już koniecznie chce dalej ratować świat zamiast samego siebie, niech pije wilgę przed każdą walką i niech odwiedzi czasem pałacową bibliotekę. Mam wiele ksiąg, które chciałabym mu pokazać. Dodała cicho, otrzepując dół sukni z kurzu, który przecinał teraz smugami czarny aksamit jej spódnicy.
Nie łudź się, kochana, odparła potwora, wcale nie cicho, wcale nie próbując określić to subtelnie. Czarodziejka w reakcji opuściła wzrok i skinąwszy głową opuściła karczemną izbę, zostawiając całą trójkę w samotności, między cichymi trzaskami zapalonej świecy. Do zobaczenia, Fringillo, dodała, choć tamta już jej nie słyszała. Gdy w końcu zwrócili się w stronę Geralta, mogli dojrzeć, jak palce jego rąk poruszały się co jakiś czas w krótkich skurczach, jak klatka piersiowa drga, wybijając intensywniejsze teraz bicie jego serca. Oczy natomiast miał zamknięte. Spał. W końcu pozbawiony myśli o rychłej śmierci i niepełnosprawności do ostatniego oddechu. Odpoczywając od smutnych wspomnień i strachu. Wolny, niemal nieśmiertelny, a przynajmniej takim się czujący. Cięższy o kilka doświadczeń, o kilka rozmyśleń i kilka przeżyć, a na pewno cięższy o wizję wywołaną pogłosem. Niejasną, osobliwą, chaotyczną. Wtedy jednak obchodzącą go najmniej. Głównie jego myśli bowiem błąkały się dookoła szczęścia i równie szczęśliwego powrotu do zdrowia. Przyjemnego odpoczynku. Dziękuję, zaczął Regis po dłuższej chwili milczenia. Dziękuję w jego i swoim imieniu za sprowadzenie Fringilli, pośrednio uratowałaś mu życie. Dodał, wskazując na białowłosego, na spokój wszyty w jego twarz. Zrobiłam to dla Dettlaffa, powiedziała twardo. Kocham ten twój udawany cynizm, to jak naiwnie udajesz, że nic cię nie obchodzi, wiedząc, że to czyni cię lepszą, silniejszą. Uciął z cieniem uśmiechu, wciąż błąkającym się po jego twarzy. Ona tylko zagryzła wąskie wargi, nie chcąc przyznawać mu racji, nie na głos. W myślach zrobiła to niemal od razu. Niczym się od niego nie różnisz, Rosalie. Macie nawet te same gesty, miny, tony głosu. W końcu mam na nazwisko Van der Eretein. Jesteśmy rodzeństwem. Zauważyła, na co Cyrulik uniósł palec wskazujący ku górze, w geście mówiącym jedynie tyle, co przyznanie jej racji i usiadł na skraju śmierdzącego łoża. Myślisz, że długo będzie tak spał? Zapytała po chwili, zakładając ręce na piersi i powstrzymując chęć ponownego poprawiania mankietów. Pokręcił głową w zaprzeczeniu i spojrzał prosto na nią. Prosto w czarne oczy, za którymi tak tęsknił i które tak uwielbiał. I oboje milczeli. Niedługo dość, patrząc tylko na siebie, zupełnie się sobą ciesząc. Regis nie mylił się. Geralt nie spał długo. Obudził się rychło, szybko, gwałtownie, wciąż ciesząc się niesamowitym powrotem do zdrowia, możliwością ruszania i niezastygniętymi mięśniami umożliwiającymi mu wszelki ruch. I chwilowo zapomniał nawet o krótkowłosej czarodziejce, zupełnie zajmując myśli odzyskaniem dawnej sprawności. Cóż, nie do końca, gdyż dalej czuł znikomy opór przy niektórych ruchach. To jednak miało minąć z czasem, po niebezpiecznie dla niego długim okresie rekonwalescencji.
Ale to nie miało znaczenia, przynajmniej nie na razie. Gdybyśmy mieli nieco więcej czasu, a ja pałałabym do ciebie jakąkolwiek większą sympatią, zapytałabym z pewnością, jak się czujesz, i weszła na ten temat w dłuższą dyskusję. Zaczęła wampirzyca, podchodząc teraz bliżej. Do niego, do wynajętego przez nią łoża, a wreszcie do Cyrulika siedzącego na jego skraju. I założyła ręce na biodrach, dalej kontynuując to, co już zaczęła. Ale nie mamy ani czasu, ani ja nie pałam do ciebie dużą sympatią. Wobec tego zamiast o twoje samopoczucie, zapytam bezpośrednio, co ukazało ci się w wizji. Zapytała bez ogródek. Regis, chcąc w duchu wytknąć jej udawany pragmatyzm i zwrócić uwagę na brak szacunku do osoby, która chciała pomóc, pokręcił głową w dezaprobacie, szybko jednak patrząc w stronę przyjaciela z ciekawości i chęci jak najszybszego rozwiązania sprawy morderstw Detlefa. Wiedźmin zaśmiał się cicho, siedząc już teraz, i poprawił skórzaną opaskę znajdującą się na jego czole jako gest pomagający mu zebrać myśli. Niewiele widziałem, przyznał od razu. Pamiętam Delacroix, wielokrotnie mi się objawił solo i z Detlafem. W wizji byłem pewien, że są przyjaciółmi. Nie chciał go zabić, ale z jakiegoś powodu musiał. Widziałem to w jego ruchach. Myślę, że on odrąbał sobie rękę zaraz po morderstwie, bo nie poradził sobie z poczuciem winy i nie chciał, żeby ta część jego, która zabiła swojego przyjaciela, dalej z nim była. Dodał, marszcząc brwi. I zamilkł na chwilę, próbując przypomnieć sobie coś szczególnego, co wyróżniało się na tle powtarzalności jego wizji. Było tam też dziecko, Pucybut, ale tylko przez chwilę. Zaraz potem całą moją uwagę zajął sam Detlef. Wydawał się być smutny, ale nie jestem pewien, co to oznacza. Muszę przyznać, przyjacielu, że myślałem, iż wizja miałaby być jakkolwiek dłuższa i bardziej bogata. Spodziewałem się co najmniej kilku newralgicznych momentów z życia Detlafa, tymczasem dostaliśmy same strzępki znaczące wprawdzie niewiele. Odezwał się wampir spokojnym i monotonnym głosem. Nazbyt spokojnym jak na fakt, że ryzykowali tym wszystkim na marne. Natomiast Rosalie milczała, próbując ukryć w sobie negatywne emocje, które nią wtedy targały. Próbując ukryć złość i lęk przed porażką, lęk przed niemocą i niewiedzą. Jednakowoż, hmm, musimy zbadać jedynie te tropy, które mamy, dowiedzieć się, dlaczego w wizji ujrzałeś Pucybuta i dlaczego Detlaf, jak to określiłeś, musiał zabić Delacroix. Wtrącił po chwili. Wiedźmin przytaknął na jego słowa, a wampirzyca jedynie uśmiechnęła się przebiegle, z dziwnym, ale smutnym nieco błyskiem wokół. Złożę Pucybutowi wizytę i nie będę się liczyć z jakimikolwiek waszymi słowami sprzeciwu. Ty, Regisie, jesteś nadal zbyt słaby, by się wałęsać po mieście. Ty, Wiedźminie, winieneś odpoczywać. Tak przynajmniej powiedziała Fringilla, a ja radziłabym ci jej posłuchać. Ja natomiast jestem w pełni sił i w pełni sprawności.
Oznajmiła. Cyrulik spojrzał na Riva, wyczekując jego odpowiedzi, sam niemo zgadzając się na to, co jego dawna przyjaciółka powiedziała. Wiedźmin odwzajemnił spojrzenie, po czym skinął głową w przyzwoleniu. A czarnowłosa ukłoniła się w pożegnaniu i zniknęła za drewnianymi drzwiami. I co mogłoby się wydać osobliwe, gdyby którekolwiek z mężczyzn to widziało, to fakt, że kobieta nie skręciła w uliczkę wiodącą w stronę portu, nie zawróciła nawet potem, poszła prosto, ku wyjściu z miasta, ku jaskini, w której skrywał się nieaktywny jeszcze portal między światami. Ku jaskini ukrytego.